Witamy na naszym kanale poświęconym duchowości i modlitwie. Dzisiaj zajmiemy się Psalmem dwudziestym ósmym, psalmem wyrażającym pilne wołanie o pomoc Boga, po którym następuje głębokie dziękczynienie. W tym psalmie Dawid, jego autor, woła do Pana o opiekę i sprawiedliwość, a jednocześnie dziękuje za jego wierność i Bożą dobroć. Psalm dwudziesty ósmy uczy nas ufać Bogu nawet w obliczu przeciwności losu i chwalić Go za Jego stałą obecność w naszym życiu. Pogłębijmy nasze zrozumienie tego psalmu, badając jego kontekst historyczny i znaczenie, a następnie dokonując szczegółowej analizy wersetów. Psalm dwudziesty ósmy przypisuje się królowi Dawidowi, centralnej postaci Starego Testamentu, który podczas swego panowania często stawiał czoła wyzwaniom, prześladowaniom i konfliktom. Wydaje się, że psalm został napisany w okresie wielkiego niebezpieczeństwa lub zagrożenia, być może podczas jednego z wielu prześladowań, przed którymi stanął Dawid, czy to ze strony wrogów zewnętrznych, czy też wewnętrznych sporów. Modlitwa Dawida jest prośbą o pomoc wobec niegodziwych, którzy spiskowali przeciwko niemu, a jednocześnie potwierdzeniem jego ufności w Bożą sprawiedliwość. Psalm ten dzieli się na dwie główne części. Pierwsza, w wersetach od pierwszego do piątego, to pełne udręki błaganie Dawida, aby Bóg go wysłuchał i wybawił od wrogów. Wzywa do sprawiedliwości i prosi, aby nie być zaliczanym do złoczyńców. Druga część, w wersetach od szóstego do dziewiątego, to pieśń uwielbienia i dziękczynienia, w której Dawid uznaje, że Bóg wysłuchał jego modlitw i już zapewnił wybawienie. Psalm ten uczy nas, jak ważne jest wołanie do Boga w potrzebie i utrzymywanie wiary, że On odpowie w swoim doskonałym czasie. Werset jeden. Do Ciebie będę wołał, Panie, moja skało. Nie milcz nade mną, bo jeśli będziesz milczeć w mojej sprawie, nie upodobniłem się do tych, którzy schodzą do dołu. Dawid rozpoczyna psalm od rozpaczliwego wołania do Pana, którego nazywa moją skałą. Termin ten podkreśla Boga jako Twoją bezpieczną bazę i niezachwianą siłę w czasach zamieszania. Prosi Boga, by nie milczał, gdyż milczenie Boga można odczytać jako opuszczenie. Dawid wyraża obawę, że bez Bożej odpowiedzi poczuje się zagubiony, jak ci, którzy schodzą do dołu. Jest to metafora śmierci lub głębokiej rozpaczy. Werset ten odzwierciedla pilną potrzebę Dawida uzyskania odpowiedzi od Boga. Porównanie z tymi, którzy schodzą do dołu, ukazuje poziom jego utrapienia. Czuje się w sytuacji, w której jedynie boska interwencja może zapobiec jego upadkowi. W ten sposób Dawid uczy nas, że w czasach ucisku musimy szukać schronienia u Boga, naszej niewzruszonej skały, wołając do Niego z całą naszą szczerością i ufnością. Błaganie Dawida, aby Bóg nie milczał, ukazuje jego głęboką pewność, że Pan jest uważny na modlitwy swego ludu. Rozumie, że bez Bożej łaski życie traci swój cel i kierunek.
Werset dwa. Usłysz głos moich błagań, gdy wołam do Ciebie, gdy wznoszę ręce do Twojej świętej wyroczni. Dawid kontynuuje swoje błaganie, prosząc Boga, aby wysłuchał głosu jego próśb. Wspomina o wzniesieniu rąk w stronę świętej wyroczni, która odnosi się do miejsca najświętszego w świątyni, miejsca obecności Boga. Podniesienie rąk jest symbolem całkowitego poddania się i poddania, aktem uwielbienia i całkowitego polegania na Bogu. Werset ten uczy nas o właściwej postawie, gdy szukamy Boga, z pokorą, szacunkiem i szczerością. Podniesienie rąk sugeruje także wołanie o pomoc, wskazując na potrzebę pomocy. Wołając, aby Bóg go wysłuchał, Dawid wyraża pewność, że Bóg jest obecny i gotowy odpowiedzieć tym, którzy go całym sercem szukają. Dawid pokazuje tutaj, że modlitwa jest aktem zamierzonym i aktywnym, ruchem w kierunku Boga. Uznaje, że pomoc pochodzi od Pana i że nasza postawa musi opierać się na ciągłym poddaniu się i uwielbieniu. Werset trzy. Nie ciągnij mnie z bezbożnymi, z tymi, którzy dopuszczają się nieprawości, którzy mówią pokój swoim bliźnim, ale mają zło w sercu. Dawid prosi, aby oddzielić się od niegodziwych, czyli tych, którzy dopuszczają się niegodziwości i których obłuda jest oczywista. Opisuje tych ludzi jako tych, którzy mówią o pokoju, ale noszą zło w swoich sercach. Ta prośba odzwierciedla pragnienie Dawida, aby w oczach Boga wyróżnić się jako sprawiedliwy. Werset ten ilustruje pragnienie Dawida sprawiedliwości. Wie, że bezbożnego spotka sąd i prosi Boga, aby zachował go od tego samego losu. Dawid podkreśla tutaj obłudę i oszustwo, czyli cechy, którymi Bóg się brzydzi. Pragnie być oddzielony od tych, którzy czynią zło, nawet jeśli jego słowa są pokojowe. Dawid uczy nas, jak ważne jest trzymanie się z daleka od zła i szukanie boskiej sprawiedliwości. Musimy się modlić, aby Bóg prowadził nas swoimi drogami i zachował przed wpływem i losem niegodziwych. Werset cztery. Oddawajcie im według ich uczynków, według niegodziwości ich uczynków. Oddajcie im według dzieła ich rąk, zwróćcie im ich nagrodę. W tym wersecie Dawid prosi Boga, aby osądził niegodziwych według ich uczynków. Wzywa do Bożej sprawiedliwości, chcąc, aby ci, którzy postępują złośliwie, otrzymali z powrotem to, co zrobili. To wołanie o sprawiedliwość nie jest motywowane zemstą, ale szczerym pragnieniem, aby zwyciężyła sprawiedliwość Boża. Dawid rozumie, że Bóg jest sprawiedliwy i że nagrodzi każdego według jego uczynków. Werset ten przypomina nam, że nasze czyny mają konsekwencje i że powinniśmy żyć w sposób, który podoba się Bogu. Dawid ufa, że Bóg jest sprawiedliwy i że w swoim czasie przyniesie sprawiedliwość tym, którzy czynią zło. Ta prośba uczy nas również, że możemy oddać Bogu nasze poczucie niesprawiedliwości, ufając, że On będzie postępował sprawiedliwie i prawie, bez potrzeby naszej interwencji.
Werset piąty. Bo nie zważają na dzieła Pana i na to, co uczyniły Jego ręce, dlatego je porzuci i nie odbuduje. Dawid zauważa, że bezbożni nie zwracają uwagi na dzieła Pana i nie rozpoznają Jego ręki w rzeczach. Ta obojętność i bunt wobec Boga prowadzą do Jego ostatecznej zagłady. Karanie niegodziwych jest postrzegane jako bezpośrednia konsekwencja ich odmowy uznania suwerenności Boga. Werset ten podkreśla kontrast pomiędzy tymi, którzy czczą Boga, a tymi, którzy Go ignorują. Odrzucanie dzieł Bożych jest postawą prowadzącą do ruiny. Dawid uczy nas, że musimy uważnie obserwować i uznawać rękę Boga we wszystkim, unikając pułapki arogancji i samowystarczalności. Dawid stwierdza, że ci, którzy nie uznają Boga i Jego dzieł, zostaną zniszczeni i nie będą mieli możliwości odbudowania. Jest to otrzeźwiające przypomnienie, jak ważne jest życie w atmosferze czci i posłuszeństwa Panu. Werset sześć. Błogosławiony Pan, bo wysłuchał głosu moich błagań. Od tego wersetu ton psalmu zmienia się z błagania na uwielbienie. Dawid błogosławi Pana, ponieważ wysłuchał jego modlitw. Wyraża wdzięczność za odpowiedź Boga, dając dowód pewności, że Pan jest zawsze uważny na wołanie sprawiedliwych. Widzimy tutaj radość i ulgę Dawida, gdy zdaje sobie sprawę, że Bóg wysłuchał jego próśb. Ten werset uczy nas, jak ważne jest dziękowanie Bogu nie tylko za już otrzymane wybawienie, ale także za pewność, że On zawsze słyszy nasze modlitwy. Dziękczynienie Dawida ukazuje żywą, pełną życia wiarę, która przyjmuje odpowiedź Boga za oczywistą, nawet zanim zostanie ona w pełni objawiona. Werset siedem. Pan jest moją siłą i moją tarczą, w Nim zaufało moje serce i otrzymałem pomoc, dlatego moje serce skacze z radości i będę Go chwalił moją pieśnią. Dawid opisuje Pana jako swoją siłę i tarczę, co wskazuje na ochronę i moc. Twierdzi, że jego serce zaufało Bogu i otrzymał pomoc. Radość Dawida jest widoczna, gdy mówi, że jego serce skakało z radości, co zaowocowało pieśnią uwielbienia. Ten werset przypomina nam, że Bóg jest naszą siłą i ochroną przez cały czas. Kiedy ufamy Mu całym sercem, odnajdujemy bezpieczeństwo i radość, niezależnie od otaczających nas okoliczności. Zaufanie Dawida jest przykładem tego, jak powinniśmy reagować w obliczu przeciwności losu, pokładając wiarę w Bogu. Deklarując, że jego serce skacze z przyjemności, Dawid pokazuje nam, że uwielbienie jest naturalną odpowiedzią na dobroć Boga, motywowaną uznaniem Jego wierności i miłości. Psalm dwudziesty ósmy jest mocnym świadectwem wagi modlitwy i zaufania Bogu w trudnych chwilach.
Dawid pokazuje nam, że nawet pośród wielkich wyzwań możemy wołać do Pana z ufnością i wiarą, wiedząc, że On wysłucha naszych próśb i zadziała na naszą korzyść. Ten psalm uczy nas, jak ważne jest zaufanie Bożej sprawiedliwości i oddzielenie naszego życia od praktyk niegodziwych, zawsze zachowując wdzięczne serce i gotowe wychwalać Boga za Jego błogosławieństwa i wybawienie. Ojcze Niebieski, dziękujemy Ci, że jesteś naszą skałą, naszą siłą i naszą tarczą w chwilach potrzeby. Wołamy do Ciebie, Panie, prosząc, abyś nas wysłuchał w naszych utrapieniach i strzegł nas z dala od dróg niegodziwych. Pomóż nam zaufać Twojej sprawiedliwości i cierpliwie czekać na Twoją odpowiedź. Niech nasze serca będą zawsze przepełnione uwielbieniem i wdzięcznością, uznając Twoją dobroć i wierność. W imieniu Jezusa modlimy się. Amen.